Ho, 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 z tej strony KHT Horse i witam Was w 17. vlogmasku na moim kanale. A dzisiaj wracamy tutaj do, można powiedzieć, dawnych czasów, bo tutaj mamy pierwszego krasnala, a tutaj mamy tego mojego różowiutkiego, bo dalej trzymamy się w różowej kolorystyce. Mam dzisiaj na sobie dresik Tumisi and Silver, mam też spodnie. I ogólnie dzisiaj otwieramy sobie jak zwykle kalendarze, jak zawsze kalendarze. I wsiadamy na ostatni trening na Montim i on ostatnio skakał do 50, więc dzisiaj sobie może skoczymy coś wyżej. <clears throat> Bardziej chcę skoczyć coś wyżej. Więc dobra, zaczynamy sobie od kalendarzy. Najpierw weźmiemy Maltesersy. Dzisiaj mamy 17 grudnia. 17 jest tutaj sobie na górze. A mamy takiego dzwoneczka. <clears throat> Dobra, teraz weźmiemy sobie charmsiki. Dzisiaj mamy o tutaj 17, wbijamy palucha i mamy, moi kochani, nie chcę się wyciągnąć. O, to nie jest jednorożec, to jest po prostu konik. Takiego mamy dzisiaj konika. Twistercie dzisiaj zostawiamy na koniec, bo po tym co ostatnio, jak ostatnio się nią zaskoczyłam, to teraz zostawiamy ją już sobie na końcuszek. 8 vlogmasków nam jeszcze zostało tylko do końca. Mega szybko leci. Może zdążymy zrobić jeszcze jakiegoś razu tutorial na, nie wiem, na siatkę nasiana. Jeśli chcecie, to piszcie. Dobra, szukamy sobie teraz 17. 24, zobaczcie jaka bycza. 20, 22. O, tutaj mamy 17. Mamy tutaj kolejnego donacika, takiego śliczniusieńkiego, takiego ładnego. I dalej, co to jest? Tropical Punch Drink Mix. Jakiś Skittles. Zrobiłem może coś takiego, że połowę wleję do wody, a połowę sobie zjem, więc dzisiaj zrobimy na pewno test. Zrobimy wyzwanko, dawno nie robiłam, dawno nie brałam wyzwania. Pokaż wszystkie derki. Okej, pokażę wam wszystkie dereczki. Pierwsze z góry. Twoje najlepsze zawody. Jeśli chodzi o zawody hobby horse'owe, to najlepszymi były zawody te. Tutaj wam pokażę jakieś tam zdjęcia i nagrania z tych zawodów, sobie widzę w tle. A jeśli chodzi o jeździeckie, to zdecydowanie Cavaliada. Tutaj to nie ma co w ogóle mówić, nie ma co w ogóle gadać o tym. Cavaliada tutaj zdecydowanie Wygrywa. Dobra. 17 znowu jest płaska. 17 znowu. Znowu mamy okienko płaskie. Mamy taką rękawiczkę, pokazuję Wam znowu, gdyby coś miało wyjść nie tak lub gdyby było kozacko. 5 charmsów, 26 będzie trzeba piłować. Moi kochani, mamy misia bez autografu. Czyżby Twistercia zapomniała, albo Twistercia wcześniej się wygłupiała i w końcu przestała i już do końca grudnia nie będzie? Dzisiaj sobie znowu mamy trochę skromniej. Zobaczcie jeszcze raz na tego prześlicznego charmsika. On naprawdę nie ma autografu, ja nic z nim wcześniej nie robiłam, więc jestem mega, mega zadowolona, bo w końcu go nie ma. Tego jestem mega ciekawa, więc dzisiaj sobie też przetestujemy. Ten konik też jest, zobaczcie, kozacki, bo nie ma on rogu, więc to nie jest jednorożec. Czekoladka jest coś z nią, nie tak? Jest jakaś wygnieciona, ale dobra. Ex aequo, tutaj ex aequo. Pierwsze miejsce zdecydowanie leci to, bo jestem mega ciekawa tego proszku, tego czegoś skittlesowego. Drugie miejsce Charmsik od Twisterci. Tutaj, jak widzicie, <clears throat> Twistercia, jeśli do końca grudnia tak będzie, to naprawdę może wlecieć na pierwsze miejsce, a na trzecie miejsce dalej na podium ten piękny konik. Dobra, to widzimy się już zaraz, bo jest jakaś 10 i nie idę do szkoły, więc widzimy się na oglądaniu tych derek. Zobaczcie, jaka duża jest już kolekcja charmsików. Dużo i jeszcze więcej tego będzie. Więc teraz zapraszam Was do tych derek. Dobra, to przechodzimy sobie teraz do tych dereczek. Ja mam tutaj przy pomocy mojego statywiku, co mogę postawić. Pierwszą dereczką, jaką mam, to jest taka dereczka. Ona była do zestawu z Coffee, więc tutaj Wam jej ceny nie dam, ale około za taką derkę na stronie Coffee'ego około 50 zł, więc tutaj mamy cenę i tutaj mamy całość. Taką dereczkę wodoodporną na sznurek z KHD Aria Shop z firmy Foxika. I jej cena, też nie wiem, bo jej cena to kupiłam ją w kalendarzu adwentowym. Dzisiaj była ona w kalendarzu adwentowym. Jest ona fajna, bo jest bardzo wodoodporna i na której ona zazwyczaj śpi, jak jest zimno w nocy. Ja ją zrobiłam sama, więc nie płaciłam za nią w ogóle. Mamy dereczkę taką i ona jest dereczką z Horse Clubu. I też tutaj nie pamiętam ceny, bo kupowałam ją bardzo dawno. Ona też nie była z puszkiem, ten puszek sobie sama dokleiłam, bo wydaje mi się, że tak wygląda to ładniej. Kleiłem ją sama. Ona była na konie A3, <clears throat> na Ogiego bardziej, tego Ogiego, którego na tą chwilę z nami nie ma, bo jest on, no jest sprzedany, został on sprzedany.
Więc no nie pasuje mi na tą chwilę na żadnego konia, ale może kiedyś zrobię jakąś tutaj większą regulację. Tak ona się prezentuje. Jest z takim tutaj fajnym diamencikiem. Jednorożcową dla jakiegoś konika. Ona jest taka bardziej robiona dla mnie dla zabawy, ale wiecie, bo mam taki kantar, który jest taki na potylicy ma jednorożca, to się róg jednorożcowy, więc zrobiłam do kompletu tą dreczkę. No i ona też zrobiłam ją sama, puszek w Teddym kosztował mnie chyba jakieś 5-10 zł, nie, 12. Dzisiaj, jak widać, jest trochę wietrzny dzień, jak pewnie też słychać, ale w końcu trzeba było się wybrać na ten ostatni trening najprawdopodobniej. Ciekawe, czy w ogóle cokolwiek się uda skoczyć, bo on no, nie lubi zbytnio wiatru, a wiecie, wiatr to żywioł koni. I nie wiem, wkusia się, do was odezwę czy coś. Monty trochę wydziwia, bo wiecie, teraz nie wiem, co się dzieje, ale słyszałam, że drzewa popadały tak bardzo, wiatr wiał, że aż drzewa popadały i wiecie, jakieś policje, karetki jeżdżą na sygnałach, wiatr wieje jeszcze dodatkowo, drzwi od domku się zamykają, otwierają, trampolina trzepie i on jest taki, wiecie, przebodźcowany i się boi. Mogłam mu nałożyć nauszniki jakieś. Jak widzieliście przed chwilą, on jest strasznie teraz przebodźcowany. Bo te drzwi stukają, tam jeżdżą karetki, auta jeżdżą, to stuka, wiatr jest mega mocny. Nie wiem, czy skoczymy coś wyżej niż 60, ale spróbujemy, spróbujemy. Monty jest mega spięty przy tym galopie. No i nie wiem. Spróbujmy jeszcze na drugą stronę. Skoczymy sobie i zobaczymy, czy będziemy podwyższać tą 40.
Dobra, wiecie co, moim zdaniem możemy skoczyć 50 i przy 50 dopiero zobaczymy, czy on naprawdę jakby, bo on w tej 40 jest taki, wiecie, że on nie skacze, tylko przechodzi. Próbujemy na drugą stronę i chwila przerwy. Moi drodzy, tutaj obok nas są kosze i są takie torby, takie plastikowe. I chciałam Montiego na nich odczulić. I jeden z tych koszów taki się zamknął i otworzył, tak wiecie, taki dźwięk wydał. I Monte tak pogalopował. Czemu ja wam tego nie nagrałam? Już, już. Wiecie co, ja już mu dam spokój z tą 70. No bo my z 5 minut próbowałam z nim przeskoczyć jedną przeszkodę. I się nie dało. W kółko próbowałam. Ale już kończymy. Czy się rozkusujemy. I najprawdopodobniej już wam tego nie będę nagrywać. Tylko widzimy się w domku u koników stajni. Jeśli jest to pierwszy vlogmas, który oglądacie na moim kanale, to bardzo polecam wpaść na mojego IG. Tutaj macie nazwę, ponieważ tam też jestem i nawet nie wiem, czy nie częściej i nie wiem, czy nie więcej tam z mojego życia się pojawia. Jest tam też oczywiście hobby horsing, nawet dużo. Na pewno nie więcej niż tu. Na pewno nie więcej niż tu, ale na pewno coś tam znajdziecie z tego hobby horsingu właśnie. Dobra, tutaj te charmsy wszystkie od Twisterci popiłowałam. Nie wszystkie są jakoś mega dokładnie spiłowane, ale starałam się jak najbardziej te miśki, najbardziej mi ich szkoda, bo one się porobiły przezroczyste. Tego już próbowałam delikatnie piłować i trochę go zostało, tego autografu, ale chociaż ma lepszy kolor, bo ten to taka lipa. Ale jak widać, udało się nawet tego spiłować i nie widać tego aż tak mocno. Tutaj mandarynka, grzybka mega słabo spiłowałam, bo nie da się, bo on jest z takim wgłębieniem. Ta kostka tak się zmatowiła.
Dobra, to ja sobie ten napój wezmę, bo miałam ochotę na cukierka z kalendarza dzisiejszego i sobie właśnie przypomniałam o tym, tak to bym już z wami kończyła, ale teraz sobie to robimy. Dobra, wzięłam sobie na razie tak malutko wody, bo chcę zobaczyć, jak to w ogóle będzie wyglądać. Fajnie, fajnie smakuje. Niebieskie! Nie wiem, czy tyle wystarczy, ale na razie tylko tyle. Trochę. Czy mi to smakuje? Mm-mm. To jest takie mega mocno chemiczne. Nie, nie, nie piję tego więcej, to jest niedobre. A więc dobra, na dzisiaj to już wszystko. Widzimy się już jutro. Do widzenia, pa pa.